Słuchajcie, łańcuch napięty. Wydaje mi się, że... Znaczy napięty, no, no. Wydaje mi się, że jest trochę lepiej niż było. Przejechałem się po górkach, dołkach. Na razie nic nie spadło. Więc myślę, że Dave będzie zadowolony. Trochę pojeździmy, bo chyba mój kładzisz przyjedzie. Może w sobotę, może w poniedziałek. Więc zrobimy jakiś dłuższy materiał. Ej, ale ja wam powiem, że ta sto dziesięć to trochę idzie, kurde. Ty, ja ten, ja jechałem na moim e, chyba około czterdziestu tam ośmiu i Dave był za mną. Także nie ma jakiejś różnicy, o to jechać to jedzie szybko, kurde. Myślę, że trochę mało ma mocy, pod górę, tak, to fakt. Powinien trochę bardziej się, może większą zębatkę założymy, zobaczymy. No. No a na razie, no chyba to tyle. Jak macie jakiś pomysł na ten łańcuch, to piszcie. Może by się obeszło bez wymiany. Kurde, muszę sobie tę kamerkę kupić. Żeby była jakaś jakość. E? sto dziesięć idzie. Dobra. O! Zgasła. No niestety muszę chyba podregulować gaźnik. Dobra. To na razie tyle. Do następnego. Hej.